Wybaczcie. Wiem, zagrałem może trochę za mocno ze śmiercią i testamentem.
No, może.
No, ale przyznajcie, to był jedyny sposób, żebyście wszyscy tu przyjechali.
Ale po co?
Czy wuj umiera?
Nie. Chyba nie. <laughs> Po prostu po latach spędzonych w samotności, prawie w samotności, po co ja to wszystko robię? Dla kogo? Chciałem, żebyście nie popełnili mojego błędu. Przyjechali tutaj, nawiązali kontakt, poznali się, zanim będzie za późno. <laughs> Wasze miny, jak padło o przekazaniu na dom dziecka.
Nie no, szczytny cel przecież, no.
No, ale nie ma co. Jutro czeka nas fajna gra. Długo nad nią pracowałem. Będziemy się świetnie bawić. Start, punkt 10.